Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym programie Wehikuł Czasu.
Dzień dobry Państwu.
Dziś wydanie sylwestrowe, ale najpierw troszeczkę prywaty, ponieważ w ostatnim odcinku podarowaliśmy sobie prezenty, nikt z nas nie wiedział, co w nich jest. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować Panie Adamie za prezent, bardzo się przydał, bardzo praktyczny.
Widzę, że się przydało, widzę, tak. Mi też, tak, szczególnie w mokre dni, kiedy jest mokro, oczywiście można wykorzystać, ale do rzeczy.
Fryzury gotowe.
Tak jest.
Fryzury gotowe, proszę Państwa. My jesteśmy prawie gotowi na bal, ale zobaczmy, jak robili fryzury prawdziwi profesjonaliści.
Widzę, panie Piotrze, że pan zdążył już wpaść do salonu.
Tak, panie Adamie, byłem w pięknym salonie, gdzie było mnóstwo pięknych kobiet i mężczyzn, którzy pindrzyli się przed balem sylwestrowym. Fryzury mieli doskonałe.
Doskonałe, ale żeby być doskonałym tutaj nastroju sylwestrowym, również należy się odziać. Pan, widzę, jest bardzo elegancko przyodziany.
Tak, elegancko, elegancko. A przyodziewałem się, proszę pana, u starogardzkich kreatorów mody, których pełno w Starogardzie, a pomysłów im oczywiście nie brakuje.
No, a jakże?
I bijemy brawo. To Kasia Szyszko i Kasia Dąbrowska.
Panie Adamie, a jak panu szło w tańcach?
Jak to każdemu. Przed każdym balem obowiązkowo rozgrzewka przed lustrem, w przedpokoju, laczk dance zrobiony, szuranie. A u pana?
Rozumiem, że w laczkach cały czas.
Oczywiście, oczywiście.
W laczkach.
My, proszę Państwa, zrobiliśmy już rekonesans, byliśmy w starogardzkich restauracjach, także pierwsze bale sylwestrowe mamy już za sobą.
Oczywiście, wysztrychowani z szumiastym wąsem udaliśmy się na zabawę sylwestrową.
Owszem.
Jak widzieliście Państwo, przygrywał zespół Akcent.
Jeszcze bez Zenka, co prawda.
A, bez Zenka, ale w jakim stylu? W stylu hawajskim, panie Adamie.
Rozmarzył się pan, panie Piotrze, na całego.
A i owszem, a i owszem, panie Adamie, już nie ma dzikich plaż, ani takich dzikich imprez w stylu hawajskim i z takim repertuarem.
Powspominajmy. Panie Piotrze, a jakie hity gościły u pana na playliście kasetowej?
No, proszę pana, hiciory były nieziemskie. Gazebo, I like Chopin, Coco Jumbo i do przodu.
Modern Talking, Sabrina i Mydełko Fa.
Mydełko fa.
Czy będziesz czekać? Gdzie moje serce, a gdzie ty, miła Agnieszko? Bez ciebie smutne życie me, do ciebie tak daleko. Och, Agnieszko.
O, przed Państwem już oczywiście Gino w remiksie nagraniu Hey Angel, czyli Cześć Aniele.
Angel, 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 all my love is gone away. So early, early in the morning, 1, 2, 3.
Spójrzmy, co oferuje starogardzka konkurencja.
Znajdujemy się w nowo otwartej restauracji Grodzka przy ulicy Lubichowskiej 82. Pytam barmana tej restauracji, co proponuje swoim klientom.
Drodzy Państwo, co ja mogę Państwu zaproponować? Oczywiście wiele. Wspaniałą kuchnię, dobrze zaopatrzony bar, no i oczywiście miłą obsługę. Na specjalne życzenie klientów organizujemy bankiety, wesela, imprezy imieninowe, urodzinowe. Oczywiście nasza kuchnia jest wspaniała. Lokal nasz jest czynny od godziny 12 do godziny 23. W sobotę mamy dancingi od godziny 20 do 2 w nocy. Zapraszamy Państwa i naprawdę gwarantuję, że nie pożałujecie tego. Jest tu miła atmosfera, wspaniała zabawa, no i oczywiście miła obsługa i wspaniała kuchnia.
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, teraz ostatnie tango przed północą.
Dla sympatycznej panny Krysi, Pucio, Pucio.
Maleńka Ewo, patrz za oknem wiosna, tak szybko minął cały jeden rok. Maleńka Ewo, chyba już wyrosłaś, bo swoje lalki już rzuciłaś.
Proszę Państwa, ach, co to były za bale?
A, takie bale. Pamiętajcie Państwo, żeby po każdym balu nakarmić gołębie. Zastanawiam się, co słychać u naszych stróżów z Miejskiej Kroniki Policji.
Powiem tak, Miejska Kronika Policji nie odnotowała poważniejszych zdarzeń. Za to służba zdrowia miała pełne ręce roboty przez nieuwagę nieostrożnych piromanów, którzy nie zachowali procedur związanych z BHP.
A jak minął Sylwester w pogotowiu ratunkowym, powiedzą nam panie, które akurat wówczas miały dyżur.
Obie z koleżanką miałyśmy dyżur tutaj w Sylwestra w naszym pogotowiu w Starogardzie. Dyżur był bardzo napięty, był poprzedni do dyżurów lat poprzednich. Było kilka pacjentów <clears throat> w stanie upojenia alkoholowego, kilka pobić było. Miałyśmy około 20 ambulatorium, 10 przyjęć. Były także takie przypadki jak dźgnięcia nożem, samouszkodzenia były, znaczy dochodziło także do samoistnych podcięcia żył. No i co możemy jeszcze? Trochę był nerwowy, trochę stresów, no w ogóle ogólnie mówiąc dyżur był dosyć ciężki.
Ci, którym kończyny uchowały się w całości, złożyli sobie życzenia.
Zacznijmy może od pracowników telewizji kablowej, bez których nie byłoby tych materiałów.
Zakończymy natomiast życzeniami najważniejszej osoby w mieście.
Tak.
Proszę Państwa, pierwszy Sylwester roku 1991 i 92 spędza razem z Państwem Starogardzka Telewizja Kablowa. Myślę, że w ciągu następnych takich nocy Państwo zostaną specjalnie dla nas w domu przed telewizorami.
Składam życzenia wszystkim gościom zaproszonym, wszystkim znajomym, żeby się dobrze bawili. A proszę o zabranie głosu.
Ja również życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku 1994, żeby się wszystkim polepszyło, było wszystkim dobrze.
Wszystkim gościom tego lokalu życzę wszystkiego najlepszego, wiele, wiele zdrowia. Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Tak się składa, że jeszcze do północy troszeczkę mamy czasu, ale jest ku temu okazja, żeby złożyć wszystkim przyjaciołom najpiękniejsze życzenia szczęśliwego nowego roku. Wszystkim, którzy są tutaj i którzy są w domach. Chciałabym szczególnie życzyć wszystkiego najlepszego nauczycielom oraz pracownikom delegatury.
Przede wszystkim chyba nauczycielom, gdyż ten nowy rok, który za półtorej godziny będziemy witali, powinien przynieść przede wszystkim tej grupie pracowników poprawę sytuacji materialnej i docenienie ich pracy. Także z tego miejsca właśnie nauczycielom i wszystkim zatrudnionym w szkołach serdeczne życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego!
Dziękujemy.
Dobry wieczór Państwu. Jako szef lokalu Goraj pozdrawiam Państwa serdecznie z tego miejsca i życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, aby on był lepszy, żeby się spełniły Wasze marzenia, życzenia. I zapraszam serdecznie do mnie codziennie od godziny 12 do godziny 4 rano. Zapraszam, dziękuję bardzo. Życzę miłej, udanej zabawy sylwestrowo-noworocznej. Pozdrawiam Państwa jeszcze raz naprawdę serdecznie. Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Najserdeczniejsze życzenia dla miłych klientów firmy Sapstar oraz kibiców wiernych drużyny piłki ręcznej. Szczęśliwego nowego roku.
Na ten zbliżający się już za wnet, za niecałą godzinę nowy 1994 rok chciałbym złożyć życzenia zdrowia, pomyślności i sukcesów w pracy, szczególnie dla pracowników Starogardzkiej Telewizji Kablowej i dla gości tego lokalu, restauracji Kosmos. Do siego roku. Dziękuję.
96 nie był taki zły. Całkiem fajny. Od względu ze strony muzycznej udany. Myślę, że 97 będzie dużo, dużo lepszy. Przynajmniej takie są plany.
O, panie Adamie, kolejny telefon, kolejny widz. Oczywiście Telemost, czyli z wizją w tym programie.
Na godzinach czarnkowych można robić wszystko.
Wszystko na czarnkowych.
To było 7.
Panie Adamie, siódemeczka, magiczna cyfra jeszcze.
Siódemeczka.
Tak. O, fajnie.
Tak. Halo?
Halo, halo, dzień dobry. Kto do nas dzwonił?
No, moi drodzy panowie, ledwie święta się skończyły, a wy już dalej satyrycznie. Ale tak po prawdzie mówiąc, to bardzo wam dziękuję, że znaleźliście w czeluściach archiwów to niezwykłe nagranie z 96 roku. Zobaczcie, ile tam było optymizmu. I tego wam, całej redakcji, jak również waszym telewidzom życzę, aby ten rok 2023, który już nadchodzi, był dla nas wszystkich naprawdę dobry. Wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, my również z całym zespołem redakcyjnym, a w szczególności z panem Krzysztofem, który dzielnie siedzi za kamerami i nas filmuje, chcielibyśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Spełnienia marzeń, pokoju,
zdrowia, dobrobytu,
kasy,
mydełkowa.
Panie Adamie, odliczamy?
Odliczamy.
Odliczamy.
Pomyślności.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kuźwa, kto zgasił światło?
Krzychu, za prąd zapłaciłeś?
Krzychu, zapal to światło, chłopie, to... Kryzys idzie, panie Adamie. Kryzys idzie.
Kryzys.